Upadek Kabały. Sequel. Część 23. Pieniądze i morderstwa w szpitalach. To, co brzmi jak powieść Robina Cooka, to rzeczywistość w szpitalach na całym świecie. Spójrzmy na relacje naocznych świadków, bohaterskich pracowników służby zdrowia, którzy mieli odwagę wystąpić i opowiedzieć o rażących zaniedbaniach, złym zarządzaniu medycznym i niepotrzebnych zgonach.
Money and murder in hospitals.
Pieniądze i morderstwa w szpitalach.
What we showed you in our previous episode was only the tip of the iceberg.
To, co pokazaliśmy w naszym poprzednim odcinku, było tylko wierzchołkiem góry lodowej.
Every day, countless people die in hospitals worldwide because the holy protocols must be followed at all times.
Każdego dnia niezliczone osoby umierają w szpitalach na całym świecie, ponieważ święte protokoły muszą być zawsze przestrzegane.
And those protocols kill people on purpose for money.
A te protokoły zabijają ludzi celowo za ogromne pieniądze, które są głównym bodźcem COVID-a.
Enormous amounts of COVID incentives. What could and should have been used for the benefit of the people turned into a murdering depopulation device.
To, co mogło i powinno być użyte dla dobra ludu, zmieniło się w mordercze urządzenie depopulacyjne.
But not all healthcare workers could handle this insane reality.
A nie wszyscy pracownicy służby zdrowia mogli poradzić sobie z tą szaloną rzeczywistością.
Their hearts stayed their people.
Ich serca pozostają wierne swoim pacjentom.
They fought for their lives, mostly in vain, as they were overruled by other doctors and nurses as soon as their shift was over.
Walczyli o życie głównie na próżno, ponieważ zostali pokonani przez innych lekarzy i pielęgniarki, gdy tylko ich zmiana się skończyła.
One nurse who openly stepped forward is Erin Marie Wazowski, Army combat veteran and registered nurse.
Jedną z pielęgniarek, która otwarcie o tym mówi, jest Erwin Murray Wazowski. Weteran wojskowy i dyplomowana pielęgniarka, która pracowała w Elmhurst Hospital.
She worked at Elmhurst Hospital, the epicenter of the epicenter in New York City, in March 2020, as a travel nurse during the first so-called COVID-19 wave.
W samym epicentrum w Nowym Jorku w marcu 2020 roku, jako pielęgniarka podróżna podczas pierwszej fali tzw. COVID-19.
The things she saw there horrified her.
To, co tam zobaczyła, przeraziło ją.
Patients who were brought in for anything non-COVID related, who were even tested negative, were labeled positive, just because of the money it brought in.
Pacjenci, którzy zostali przywiezieni z powodu czegokolwiek niezwiązanego z COVID, a nawet uzyskali wynik negatywny, zostali oznaczeni jako pozytywni. Tylko z powodu oferowanych pieniędzy.
They were drugged up with sedatives and put on ventilators, brought in by inexperienced staff and interns.
Odurzono ich środkami uspokajającymi i zakładano respiratory przyniesione przez niedoświadczony personel i stażystów. Wielu z tych pacjentów naprawdę przychodzi z niepokojem, ponieważ wszyscy się boją. Wszyscy się zamartwiają i denerwują, gdy tu przychodzą. Wielu z nich należy do różnych systemów opieki zdrowotnej. Przychodzą biedni z niższej klasy, a my jesteśmy szpitalem publicznym. Potrzebujemy funduszy, więc przyjmujemy ich i mówi im się, że jeśli nie podłączy się im respiratora, to prawdopodobnie nie przeżyją. Ale rzeczywistość jest taka, że jeśli podłączy im się respirator, to prawdopodobieństwo, że wyjdą ze szpitala żywi, jest znikome. Nie ma tu prawdziwych lekarzy, którzy znajdą się na intensywnej terapii lekarzy z OJOM-u na tych piętrach. Jest dentysta i reszta załogi, która się składa głównie ze studentów.
And these people that are on vents are essentially like these residents are like practicing their skills on them.
A ci ludzie, którzy są podpięci do respiratorów, są dla nich czymś, na czym mogą poćwiczyć swoje umiejętności.
So they're practicing central lines, they're practicing invasive procedures that are really unnecessary.
Ćwiczą na nich wkrótce centralne zabiegi inwazyjne, które są naprawdę niepotrzebne.
A 37-year-old came in talking, very terrified.
37-latek przyszedł i mówił bardzo przerażony.
He was just like,
Bardzo wkręcony w całą narrację i przekonali go, żeby podłączył sobie respirator.
totally hard, knew what was going on, and they convinced him to be on a vent. Now
Teraz już nie żyje.
I compare this hospital to a third world country.
Porównują ten szpital do kraju trzeciego świata.
I've been in a third world country hospital in Iraq.
Byłem w szpitalu trzeciego świata, w Iraku. Szpital w Iraku jest lepszy niż ten.
The Iraq hospital is better than this one.
Many patients died due to the use of improper settings by inexperienced operators, resulting in blowing out people's lungs.
Wielu pacjentów zmarło z powodu użycia niewłaściwych ustawień przez niedoświadczonych operatorów, co spowodowało u ludzi wysadzenie płuc.
She witnessed gross negligence.
Była świadkiem rażącego zaniedbania.
She described how the resident physicians refused to consider treatments like vitamins and hydroxychloroquine that had turned out to be very successful in other hospitals, other states, other countries.
Opisała, jak lekarze rezydenci odmówili rozważania terapii, takich jak witaminy i hydroksychlorochiny, które okazały się bardzo skuteczne w innych szpitalach, innych stanach, innych krajach.
Instead, patients were funneled towards ventilators where they were left to die.
Zamiast tego pacjentów kierowano do respiratorów, gdzie pozostawiano ich na śmierć.
According to Olszewski, all of her patients died, mostly unnecessarily.
Według Wazowskiej wszyscy jej pacjenci umierali w większości niepotrzebnie.
Their loved ones were told they died of COVID-19.
Ich bliskim powiedziano, że zmarli na COVID-19.
Their deaths were used to further falsify the statistics, and the mainstream media spread the lies and kept the real pandemic alive, the fear pandemic.
Ich śmierć została wykorzystana do dalszego fałszowania statystyk, a media głównego nurtu rozpowszechniły kłamstwa i utrzymywały przy życiu prawdziwą pandemię. Pandemia strachu.
Olszewski decided to speak up, but realized nobody would believe her, so she went undercover and filmed everything.
Wazowski postanawia się odezwać, ale zdała sobie sprawę, że nikt jej nie usłyszy, więc zaczęła działać w ukryciu i wszystko sfilmowała.
He came in with a stroke.
Wyszedł z udarem. Wiem, tym właśnie było 26-1 udarem.
And no COVID.
I bez covida. A teraz ma COVID i jest podłączony pod respirator.
And now he's got COVID and he's on a vent.